Dzień dobry, stoimy właśnie przed Urzędem Miasta Gminy Strzegom. Zebraliśmy się tutaj z okazji Dni Ziemi, które w naszej szkole obchodzimy bardzo hucznie już od wielu lat. Bardzo naszym uczniom i nam, nauczycielom, leży na sercu, żeby nasza ziemia była coraz piękniejsza, coraz czyściejsza, żeby coraz lepiej wszystkim na niej się żyło. W tym roku szczególną uwagę poświęcamy śmieciom, ponieważ uczymy dzieci, jak segregować śmieci, do jakich koszy wrzucać. Jak widać, wszystkie dzieci są ubrane, mają dekoracje właśnie w kolorze koszy, do których będą segregować śmieci. Spotkaliśmy się tutaj z władzami naszego miasta, z panem burmistrzem, który również do dzieci powiedział kilka słów na temat właśnie segregacji śmieci. Po powrocie do szkoły w dalszym ciągu będziemy o tym mówić, będziemy mieć różne zabawy, które przybliżą dzieciom tę tematykę. Dziękuję bardzo.